Cześć, a dzisiaj jest piątek, właśnie zaczął się weekend. Chcę Wam tylko nagrać taki krótki wstęp do tego vloga, ponieważ jutro idę do fryzjera. Jutro pokażę Wam, co fryzjerka zrobiła mi na mojej głowie. Jeśli chodzi o ten kolor, który ostatnio Wam pokazywałam we vlogu, on wygląda zdecydowanie lepiej. Troszeczkę wypłukał się ten szary odcień, aczkolwiek końcówki i tak są dość zimne jeszcze. Natomiast generalnie tak, ten kolor nie wygląda jakoś bardzo źle, z tym, że ja, wiecie co, u tego fryzjera nie będę robiła jakiejś diametralnej zmiany, po prostu chcę delikatnie zrobić sobie te odrosty ciemniejsze, ale delikatnie, też nie chcę, żeby tu był, wiecie, czarny, tu biały, żeby nie wyglądał jak jakiś skunks. Chcę po prostu, żeby to tak naturalnie wyglądało, a ten z kolei kolor, który mam tu, tu i tu, bo to są trzy różne kolory, nie wiem, na ile to w kamerze widać. Tak, wiecie co, ja to widzę, natomiast inni ludzie tego tak nie zauważają jak ja, albo przynajmniej mi nie chcą tego powiedzieć. W każdym razie chcę te trzy kolory zmieszać ze sobą, jakimś tonerem po prostu połączyć, żeby jakiś taki jeden naturalny był, mniej więcej coś w tych odcieniach takich połączonych razem, o może tak Wam powiem, więc nie będzie to diametralna zmiana jakaś, to będzie po prostu trochę jakby ulepszenie tego koloru, który mam teraz, ale mówię, on nie jest zły ogólnie. Ta farba Casting, satynowy blond jest naprawdę ładna, tylko nie wiem, na jaki kolor by trzeba było ją położyć, chyba na jakiś taki raczej ciepły, żeby ona nie wyszła taka za bardzo szara i zielona, bo jak ktoś ma bardzo jasne włosy, to ona może wyjść taka właśnie podzielona trochę, tak jak ja miałam te końcówki, więc na super jasne włosy na pewno nie polecam tej farby, ale ogólnie myślę, że jest całkiem spoko. Także ja, słuchajcie, idę się wykąpać, bo niedawno dopiero przyszłam do domu, a jest 7:30. Nie wiem, może sobie coś obejrzę, mam jakieś filmy nagrane, w tygodniu sobie coś tam nagrywałam, na pewno Transporter, trzecia część, bo nie widziałam. I coś jeszcze sobie nagrywałam. A, American Pie, powiem Wam, że co ten film bo ja tego filmu staram się nie oglądać jakoś często, co kilka lat wracam do niego, co 2-3 lata i powiem Wam, że tak się wtedy śmieję, więc może to jest dzisiaj właśnie ten czas, żeby sobie odpalić ten film. Jutro, tak jak wspomniałam, pójdę do tego fryzjera i chyba pojadę do Gdańska na chwilę po fryzjerze. Znowu muszę coś oddać. Zamówiłam też buty, mają być w poniedziałek, więc myślę, że jakoś tak zmontuję ten filmik, żeby właśnie zahaczyć jeszcze o poniedziałek. Zmontuję, tak nagram ten filmik, żeby jeszcze właśnie zahaczyć o poniedziałek. A tymczasem już uciekam i do jutra. Cześć, dzisiaj jest niedziela, godzina 11. Ja robię wypad nad jezioro, ponieważ jest, słuchajcie, tak gorąco, że nie idzie wysiedzieć w domu. Nie mogę się jeszcze opalać póki co, więc jadę gdzieś nad jezioro, dlatego że tam jest cień, można się schować i sobie w spokoju posiedzieć. Wiecie, jak pojadę nad morze, to będę jakby chcąc nie chcąc zmuszona siedzieć cały czas na słońcu, a ja nie mogę jeszcze póki co przez tą depilację, więc jadę nad jezioro, tam sobie spędzę dzień i myślę, że też będzie fajnie. Co do włosów, nie odezwałam się wczoraj, ponieważ jestem w takim szoku po wczorajszej wizycie u fryzjera, że nie wiem, kiedy dojdę do siebie po tym, co tam miało miejsce wczoraj. I nie tylko chodzi o mnie, ale też o klientkę, która była na fotelu obok. Powiem Wam, że Zresztą nie będę Wam mówiła, jak wrócę z wycieczki nad jezioro, to wtedy Wam opowiem i jak to wszystko wyglądało. Jeśli chodzi o moje włosy, no to jak widzicie, one na razie są, znaczy ogólnie są troszeczkę przyciemnione. Wszystko zejdzie, bo to jest na wodach trójkach robionych, natomiast wiecie, postawa pań i w ogóle ich umiejętności są poniżej w ogóle jakiejś normy, nie wiem jak one mogą pracować, ale ja Wam to wszystko opowiem później. Pół biedy, że wyszło to, co wyszło, te włosy wyglądają naturalnie i tak jak wspomniałam, są robione na wodach trójkach, więc na pewno spłynie ten kolor z włosów, natomiast nie o to mi chodziło. Ja Wam potem pokażę zdjęcie, jak ja chciałam mieć włosy i w jaki sposób ta pani w konsultacji z drugą panią próbowała zmienić mój kolor włosów. Także do zobaczenia później. Właśnie wróciłam z nad jeziora i teraz mogę Wam spokojnie opowiedzieć o moich włosach. Powiem Wam też, że siedziałam na słońcu. Siedziałam dlatego, że nie da się, słuchajcie, siedzieć cały czas w cieniu. Człowiek chce wejść sobie do wody, chociaż nogi pomoczyć, a to oznacza, że stoicie na słońcu i wtedy już na depilację nie możecie iść. Ja niestety, wiecie co, nie dałam rady. Siedziałam, siedziałam w tym cieniu, patrzyłam na swoje nogi i mówię, Boże, jaka jestem biała, bo ręce aż takie białe nie były, ale słuchajcie, te nogi miałam jak taki po prostu albinos i stwierdziłam, że trochę sobie je opalę, bo też do pracy nie chce mi się cały czas chodzić w dżinsach, a jak teraz pójdę na depilację, to będzie to znaczyło, że kolejny miesiąc mam z głowy i będę musiała cały czas chodzić w długich spodniach i uważać na te nogi, więc bez sensu, słuchajcie, to nie jest czas na depilację. Myślałam, że jakoś uda mi się gdzieś tam jeszcze jeden zabieg zrobić teraz, ale to wiecie co, to jest za ciepło teraz. To jest po prostu pogoda na opalanie, na jeżdżenie nad morze, nad jezioro, a nie na robienie depilacji. Kiedyś było tak, że lipiec, sierpień był bardzo ciepły, teraz to się trochę wszystko zmieniło i maj i czerwiec to są chyba takie najcieplejsze miesiące, w których pogoda jest prawie zawsze fajna. Oczywiście są momenty, kiedy wiadomo, się spierdzieli pogoda, ale generalnie wydaje mi się, że maj, czerwiec to są najlepsze miesiące na właśnie wypady nad morze, nad jezioro i tak dalej. Tak więc odpuszczam depilację nóg, tym bardziej, że ja tam prawie w ogóle włosów nie mam, więc odpuszczam ją na jakiś czas, do jesieni na pewno. Ręce tak samo i teraz tylko będę robiła pachy i bikini, bo no to mogę, to nie jest wystawione na słońce, więc mogę spokojnie sobie robić. Ale jeśli chodzi o moje włosy, nie wiem, co mam Wam w sumie, od czego mam Wam zacząć, bo dla tych, co nie widzieli wcześniejszych filmików, ja poszłam do tej samej fryzjerki, która ścinała mi włosy. Oczywiście włosy już, zobaczcie, mi urosły. Co do samego ścięcia nie mogę się przyczepić. Ona mi ścięła dość dobrze te włosy, one się dobrze układają, nie muszę z nimi nic robić. Teraz też ścięła mi grzywkę. Ja tej grzywki Wam za bardzo nie pokażę, bo no widzicie, jaka jest na bok, bo ja miałam rano umyte włosy i nad jeziorem spięłam je do góry i oczywiście zrobiły mi się takie, słuchajcie, kołtuny i takie gnioty na włosach, że na szczęście tego nie widać, bo trochę wodą je tak zwilżyłam, ale no nie wyglądają tak, jak powinny wyglądać, bo mówię, miałam cały dzień spięte, bo było tak gorąco, że wiecie, nie chciałam, żeby mi wisiały na szyi. Ale ścięła mi grzywkę, okej, ja z tej grzywki jestem zadowolona, nie mogę się do niej jakoś specjalnie przyczepić, bo też chciałam, żeby coś mi właśnie tak wisiało tutaj na czole, żeby nie było, wierzcie, nie była taka ta grzywa długa, taka dotąd, jak miałam wcześniej, tylko jednak, żeby coś było takiego trochę krótszego. W każdym razie Poszłam do pani i powiedziałam, że ja nie chcę diametralnej zmiany, nie chcę tych włosów przyciemniać, chcę tylko zrobić sobie 2-centymetrowe ciemne odrosty w kolorze moich naturalnych włosów oraz delikatnie zrównać ten kolor po całości, ale nie przyciemniać go. Pokażę Wam teraz zdjęcie, co ja pokazałam tej pani, żeby może było łatwiej, żeby mnie na pewno zrozumiała. Pokazałam zdjęcie tej dziewczyny, tej w czerwono-białej bluzce. Jezus, trochę się odbija, mam nadzieję, że... O, widać. Ona ma takie odrosty i właśnie ja chciałam takie odrosty i resztę włosów zostawić jasną. Generalnie też powiedziałam, żeby właśnie nie smarowała mi tych włosów za mocno, tych odrostów, bo ja chcę mieć coś takiego jak zepnę. Żeby po prostu te włosy nie były takie całe, wiecie, czarne i tylko kita biała, tylko żeby one właśnie tak naturalnie wyglądały. Wydawało mi się, że to nie jest jakaś wielka filozofia. Ja byłam w stanie sobie to sama tak naprawdę zrobić, ale pomyślałam, że tak jak odrosty będę mogła zrobić, tak będę miała problem z wyrównaniem koloru, bo no niestety nie miałam pomysłu, jak go wyrównać. I dlatego poszłam do fryzjera. Panie od początku, bo tam są dwa stanowiska i dwie panie, i jak jeszcze ta druga pani nie miała swojej klientki, ja przyszłam na 9:30, to zaczęła, słuchajcie, razem z moją fryzjerką dyskutować na temat tego, co powinny mi nałożyć na głowę. Ja, słuchajcie, byłam w szoku, bo pierwsza spotkałam się z tym, że fryzjerka nie wie, co ma mi nałożyć. Po prostu konsultacje trwały, słuchajcie, nad moją głową ileś tam minut, co było dla mnie w ogóle, słuchajcie, ja byłam w szoku. I jeszcze pani mówi, że mi ja pokazała palcem, jaką chcę farbę. Ja powiedziałam, że ja jestem po kursie fryzjerskim i trochę to nie jest tak, że się na farbach nie znam, ale ja tej farby nie znam, ja nie wiem, co w ogóle za firma. Ja nie jestem w stanie wybrać sobie koloru, pokazując palcem na palecie, że ja chcę to. Natomiast stwierdziłam, że kiedyś robiłam sobie fanolą 7.1 i wyszły bardzo ładne te odrosty, że może z wodą trójką jak mi zrobi, to tutaj też wyjdą ładne. I pani powiedziała, że faktycznie moje odrosty nie są aż takie bardzo ciemne, więc nałożę mi na odrosty tą 7.1 farbę, a na całości stwierdziła, że nałoży mi, bo końcówki mam za zielone znowu, więc nałoży mi coś z dodatkiem czerwieni. Natura, czerwień i chyba złoto? Nie wiem, coś tam miała pomieszać. Ja mówię, no dobra, okej, nie? Ale słuchajcie, byłam trochę już taka przerażona tym wszystkim, bo słuchajcie, ja widziałam, że one nie wiedzą w ogóle, o czym one mówią. Po prostu pomysłów milion i zaczęłam się zastanawiać w ogóle, co one kombinują. No ale zobaczcie, no efekt końcowy nie jest taki, jak Wam pokazywałam na zdjęciu. Nie wiem, czy było w ogóle coś prostszego do zrobienia, niż zrobienie odrostów ciemniejszych na tym, co miałam i wyrównanie koloru. No ale dobra. Pani nałożyła mi te odrosty, zrobiła mi te odrosty, tą farbę nałożyła, tą 7.1 i słuchajcie, już jak nakładała, widziałam, że zaczęła mi paćkać po całych włosach, więc już miałam gdzieś dotąd nałożone te odrosty, czyli to nie są 2 cm, tylko przynajmniej jest 7. Ja mówię, o Boże. Zaczęła mi do tyłu je brać, te włosy i wiecie, smarować po całości. Ja mówię, dobra, już nawet, słuchajcie, było za późno, żeby cokolwiek powiedzieć.
I pani stwierdziła, ja mówię, żeby też nie mazała mi tak mocno tutaj, bo potem ja tego zetrzeć nie mogę. A ona stwierdziła, że ona musi mi tam posmarować, bo to jest profesjonalne farbowanie, żeby nie było tak, że ja wyjdę i będę miała włosy niepofarbowane. No dobra. Na szczęście ta farba była z wodą trójką i zeszła mi z głowy, ale zejdzie mi generalnie z całych włosów, pewnie spłynie mi wszystko, zostanie tylko delikatna jakaś poświata, ale słuchajcie, to nie tak ma być. Po prostu wychodzimy od fryzjera i powinniśmy wyglądać tak, jak docelowo chcieliśmy wyglądać, a nie, że coś ma nam się wypłukać i wtedy będziemy dobrze wyglądać. No co za głupota w ogóle. W każdym razie pani nałożyła mi te odrosty, godzina 10 miałam skończone odrosty i przyszła jakaś druga pani, która chciała ściąć włosy. Więc moja fryzjerka stwierdziła, że zamienię się z tą panią, usiądę na kanapę, ta pani usiądzie na fotel i ona zacznie ją ścinać, a ja i tak jeszcze mam chwilę, żeby, wiecie, z tymi odrostami posiedzieć. Natomiast z chwili zrobiła się prawie godzina, bo jak ona mi zaczęła nakładać, to było za 20 dziesiąta i słuchajcie, do za 20 jedenasta tak siedzę i tak spojrzałam na zegarek raz drugi i już mówię, Boże, godzinę siedzę z tymi odrostami, a ona nic w ogóle nie reaguje, ta fryzjerka. Nienawidzę, słuchajcie, czegoś takiego. No i w pewnym momencie ona zauważyła, że tak się cały czas patrzy na ten zegarek i mówi, już ja pani nakładam, już ja pani nakładam. I wyobraźcie sobie, że znowu z tą panią zamieniłam się miejscami, znowu ja usiadłam na fotel i ta fryzjerka przyniosła mi jakąś farbę, znaczy mi przyniosła jakąś farbę i zaczęła mi nakładać na końce. Ja się jej pytam, czemu ona mi nie nakłada na ten odcinek. Tu są odrosty, a tu będą, a co z tym? Ona powiedziała, że to jest taki kolor jak tu i po prostu ociepli mi trochę, nałoży na parę minut dosłownie na dół i ona mi ociepli ten dół. Nałożyła, zeszłam z fotela, znowu tamta pani weszła, żeby dokończyć strzyżenie i wyobraźcie sobie, tak siedzę, siedzę, znowu zaczęłam się patrzeć na ten zegarek, bo fryzjerka chyba zapomniała o tym, że tą farbę miała mieć tylko 5 minut. Po jakichś 10 minutach widziałam jej przerażenie w oczach, wzięła mnie na myjkę i zaczęła mi ten kolor, znaczy te włosy myć. Umyła raz, drugi, trzeci, nie wiem ile razy, ale chyba ze 3, 4, nie wiem. Nałożyła mi jakąś maskę i mówi do mnie tak, niech pani z tą maską z 10 minut tutaj posiedzi, ja tylko dokończę panią i zaraz po panią przyjdę. Włosy się odżywią, wiecie, gadki, szmatki, ja mówię, no dobra. Wiecie, jak na myjce się siedzi, tak mnie kark bolał już po tych 5 minutach, ale tak z zegarkiem w ręku, słuchajcie, patrzę, minęło 20 minut. Ja już tak siedziałam, wiecie, praktycznie prosto, bo nie mogłam być już oparta, bo to się nie dało tyle wysiedzieć. I wyobraźcie sobie, moja fryzjerka, widzę, że kończy. Skończyła, ta pani zapłaciła i wyobraźcie sobie teraz sytuację, ja już z tym karkiem tam ledwo mogłam wysiedzieć na tym fotelu, bo to jakby takie drugie pomieszczenie było, także ona mnie nie widziała przez cały czas. I wyobraźcie sobie, a ona zaczyna strzyc faceta. Ja po prostu myślałam, że ja wyjdę stamtąd, centralnie, tak jak siedziałam, myślałam, że wyjdę stamtąd. W każdym razie przyszła druga fryzjerka, bo się okazało, że musi spłukać swoją panią, więc nie miała co ze mną zrobić, więc zawinęła mi te włosy i w jakiś tam, wiecie, taki, nie wiem, czepek czy coś i kazała mi usiąść pod taką maszynę, żeby, wiecie, grzało mnie z każdej strony, żeby maseczka lepiej się, wiecie, w te włosy wsiąkła.
A ona zaczęła płukać swoją panią. I słuchajcie, po 15 chyba minutach, czy po 10, nie wiem, wyłączyła się ta maszyna, przesiedziałam kolejne 10 minut i dopiero moja fryzjerka skończyła strzyc tego faceta, przyszła po mnie. Poszliśmy jeszcze raz na myjkę, spłukała mi te włosy. Ja powiedziałam, że strasznie długo musiałam na panią czekać tutaj, niby tak w żartem, a ona, tak, bo soboty to są takie, że to jest dużo ludzi i tak dalej. Wiecie co, ja naprawdę, ja ogólnie nie, zawsze staram się, wiecie co, ugryźć w język, ale są takie momenty, że ja po prostu mówię prosto w twarz, co ja myślę o tym. Natomiast tutaj, no mówię, dobra, zobaczymy jeszcze, co z tego wyjdzie, zanim zacznę pyskować, bo no słuchajcie, no co to ma być? Człowiek płaci i w ogóle zostaje po prostu sam na 40 minut i w ogóle jeszcze na jakiejś myjce. No i pani, słuchajcie, wypłukała mi te włosy, wzięła mnie na fotel i zdjęła mi ten ręcznik, ja patrzę. Ja mówię do niej, a nic nie powiedziałam, ona do mnie mówi, o, te odrosty nie wyszły takie ciemne. Ja tak myślałam, że 7-1 nie wyjdzie takie ciemne. Ja mówię, ale ja przecież pytałam się pani, rozmawiałyśmy o tym kolorze. No tak, ja mogę nałożyć pani ciemniejszą farbę. Ja sobie myślę, o Jesus. I słuchajcie dalej. Dół, tu jest jakiś jaśniejszy kolor, ten jest inny. Ja mówię, to jest zrównany kolor, zresztą to za ciemny kolor, ja mówię do niej. A ona, nie, to jest tylko z wodą trójką i to się na pewno zmyje. Ja mówię, dobra, wie pani co, niech pani mi wysuszy te włosy bez 12, zaraz godzinę, ja już muszę iść, bo się śpieszyłam. Wyobraźcie sobie, że zaczęła mi suszyć te włosy. Ja mówię, tylko proszę mi żadną prostownicą, ani loków nie robić, ani nic, tylko na szczotkę ewentualnie wyciągnąć. Słuchajcie, zaczęła mi na tą szczotkę, wiecie, te włosy suszyć. Była w połowie głowy i nagle zobaczyła z tej strony, że ma farbę niespłukaną. Dajecie wiarę? Znowu poszłyśmy na myjkę. Znowu mi umyła, wypłukała tą głowę tutaj. Mówi, o, bo będzie panią szczypać. No, <laughs> no dobra, no i mówię, okej, no to niech pani to płucze, jak mam je szczypać, to przecież co, z farbą mam iść do domu? I słuchajcie, spłukała mi te włosy, zaczęła mi wyciągać na tą szczotkę i ja jej mówię, wie pani co, ja przyszłam tylko po to i pokazała mi to zdjęcie, zrobić to. Ja mówię, no to nie jest ta fryzura. A ona, no tak, ale coś tam, ja pani mogę nałożyć. Ja mówię, wie pani co, ja jak coś przyjdę w tygodniu, ja teraz nie mam czasu, ja muszę iść. Słuchajcie, zapłaciłam, wyszłam stamtąd. Pierwszy raz spotkałam się z takim po prostu czymś, że po pierwsze zero w ogóle szacunku dla klienta, dla jego czasu, bo słuchajcie, ja bym wyszła o 11, gdyby ona po prostu przez cały czas się mną zajmowała. Nienawidzę, jak fryzjerka obsługuje 10 osób naraz. To jest po prostu najgorsze, co może być. Dodatkowo kolory, słuchajcie, jej umiejętności, zdolności i w ogóle wszystko. Słuchajcie, ona miała zerowe pojęcie o wszystkim, po prostu zerowe i zastanawiam się teraz, czy powinnam poczekać i zmywać ten kolor. Dzisiaj specjalnie umyłam głowę, żeby właśnie trochę wymyć ten kolor. Nie wiem, czy poczekać, aż to się zmyje, czy iść do niej i powiedzieć, że mam ten dół teraz rozjaśnić, bo ten kolor jest inny niż ten na dole i zanim to się zmyje, To podejrzewam, że jeszcze trochę potrwa. Też nie chciałam takiego burego koloru, bury wyszedł, natomiast no pewnie za jakiś czas on wróci do normy i będzie już normalnie wyglądał, ale wiecie co, ja nie po to zapłaciłam kasę, żeby teraz czekać, aż coś mi się wypłucze, wypierze, spierze, spłucze, wiecie, o co mi chodzi. Po prostu żenada numer 1 i nie wiem, muszę pomyśleć, zastanowię się, czy pójdę do niej, żeby mi to zrównała, powiem, że przychodzę z reklamacją, czy nie wiem, pomyślę jeszcze, umyję jeszcze ze raz, dwa razy głowę i wtedy zobaczę. Ale powiem Wam, co lepsze jeszcze. Z boku właśnie ta druga fryzjerka, przyszła do niej pani, która miała takie dotąd włosy, takie grube, ale takie z drugiej strony takie pióra, wyglądały na bardzo zniszczone. Miała ich dużo i takie włosy w kolorze takie białe z żółtym, takie dziwnie rozjaśnione. Stwierdziła, że fryzjerka i takie coś zrobiła, dodatkowo jej brzydko ścięła te włosy. Słuchajcie, ta pani wyglądała tragicznie. Ja w ogóle nie wiem, skąd ona była u fryzjera, ale to było coś strasznego. No co za kolor w ogóle. I powiedziała, że chce troszeczkę... Boże, jak tu głośno gadają gdzieś na balkonie. Słuchajcie, powiedziała, że chce troszeczkę te włosy przyciemnić. I słuchajcie, ta druga fryzjerka, oczywiście po konsultacji z moją fryzjerką, zaczęła jej robić jakieś pasemka. Ja tak naprawdę, wiecie, jak się farbę nakłada, to ona ma jasny kolor, więc ja nie do końca widziałam, co ona jej nakłada na tą głowę. Zresztą takie pasemka typowe są już niemodne, więc jakby nakładając na takie białe, dziwne włosy, takie trochę ryżawe, takie pasemka, to było wiadomo, że to będzie się odbijać bardzo od tych włosów. I wyobraźcie sobie, jak ja właśnie, jak ta fryzjerka przesadziła mnie z myjki pod tą maszynę, to ja miałam po tej stronie tą myjkę i wyobraźcie sobie, ja patrzę, ona ściąga tej kobiecie tę folię, a tam pasma grube, żółte i takie cienkie, czarne. Słuchajcie, jak ona wyglądała. Takiej fryzury to ja nie widziałam po prostu od lat 20 albo i dalej. Co to było, słuchajcie? Jak można komuś zrobić takie włosy? Wiecie co, ta pani generalnie wyglądałaby ładniej właśnie w jakimś takim naturalnym kolorze, którymś z tych trzech, natomiast to, co ona miała na głowie, jak ona usiadła na fotel, ja widziałam, że ona chyba nie tego oczekiwała od tej fryzjerki i słuchajcie, ja już nie wiem, przychodzi się ze zdjęciem, się tłumaczy, czy jest coś prostszego do zrobienia niż przyciemnienie 2 cm odrostów i słuchajcie, zrównanie koloru. Ja naprawdę, ja nie wiem skąd te fryzjerki się biorą, ale jestem tak załamana, ja nie wiem, ile ta pani z boku zapłaciła, nie wiem w ogóle, czy zrobiła jakąś awanturę, czy przyjęła to na klatę, w każdym razie dla mnie tragedia numer 1 i jak dojdę do tego fryzjera w tym tygodniu, to nie omieszkam im powiedzieć, co o nich myślę, bo to tak być po prostu nie może. No słuchajcie, jak można tak strzyc? I jeszcze pani w ogóle cały czas się jakby na początku, znaczy kłóciły, wmawiały mi, że casting to jest najgorsza farba na świecie, bo to jest Syoss.
Nie wiem, to jest Syoss, to jest chyba L'Oreal, o ile dobrze wiem. Nie wiem, słuchajcie, szkoda w ogóle gadać i szkoda tracić czasu na gadanie o tej fryzjerce. W każdym razie włosy wyglądają tak, jak wyglądają. One nie są tragiczne, natomiast ja nie chcę takich końców ciemnych, więc wstrzymam się jeszcze do 2-3 myć i zobaczę, jak to będzie wyglądało. I najwyżej uderzę do niej, ale to na pewno Wam powiem, czy poszłam, czy nie poszłam, czy jak to będzie, bo nie wiem, aż się boję po prostu, jak ona mi zacznie poprawiać, żeby ona mi znowu czegoś nie schrzaniła. Natomiast generalnie te włosy, one nie są jakieś bardzo złe, to nie jest tak, tylko że mi chodziło o coś zupełnie innego i wkurza mnie to, że z tak prostą rzeczą poszłam, z tak prostym farbowaniem i słuchajcie, jeszcze mi spierdzieliła po prostu te włosy, no żenada. Dobra, to tyle jeśli chodzi o włosy. Muszę sobie pomalować paznokcie, bo chodzę od tygodnia z niepomalowanymi. Coś sobie pewnie obejrzę, wypiję, bo strasznie chce mi się pić przez to ciepło. Dalej jest tak ciepło, nie wiem ile jest teraz na dworzu stopni, ale 26, o ludzie, 18, nie, 17:12 to jest o 26 stopni. Masakra, u Was też jest tak gorąco, bo ja widziałam na Instagramie, że dziewczyny mi piszą, że w różnych częściach gdzieś tam Polski, że a tu chmury, a tu pada, a tu coś tam. Słuchajcie, ja jestem w szoku, bo gdzieś tam 10 stopni, bo u mnie naprawdę od jakiegoś czasu jest cały czas ciepło. Był tylko taki moment, że były kilka dni takich chłodniejszych, ale generalnie jest cały czas tak gorąco, że piszcie koniecznie, jak tam u Was. Mam nadzieję, że też macie lato i macie gdzie jechać, żeby sobie wypocząć, zrelaksować się, nie wiem, wykąpać. Ja w każdym razie idę, porobię coś i się zrelaksuję i muszę coś wypić, bo słuchajcie, jadam kebaba i tak mi się chce teraz pić po tym chyba sosie czosnkowym, nie wiem. W każdym razie uciekam i do zobaczenia jutro albo pojutrze. Cześć, jest poniedziałek, godzina 7:30. Ja już muszę w zasadzie wychodzić, ale chcę Wam tylko powiedzieć o filmie, który wczoraj oglądałam. Ja nie miałam w weekend czasu, żeby sobie tak usiąść i obejrzeć coś na komputerze. Wy mi polecałyście filmy, ja je spisałam i na pewno je obejrzę, natomiast nie miałam tak czasu, żeby wiecie, sobie coś włączyć i poświęcić na to 2 godziny tak na oglądanie takie luźne. Ale przez przypadek wczoraj, jak przełączałam kanały, zobaczyłam, że na jedynce albo na dwójce leci Kwiat Pustyni. Ja dużo o tym filmie słyszałam, ponieważ moja koleżanka w pracy mi ciągle trąbiła, żebym obejrzała ten film. Ja jakoś tak nie miałam, wiecie co, natchnienia, nie wiem, jakoś czasami jest tak, że nie chcę się jakiegoś filmu obejrzeć w zasadzie bez powodu, po prostu on mi jakoś, nie wiem, ten tytuł mnie nie zachęcał, nie mam pojęcia. W każdym razie ja się włączyłam po pierwszych 30 minutach mniej więcej, on trwa około 2 godzin i powiem Wam szczerze, że film jest cudowny, jest bardzo wzruszający, bardzo smutny, opowiada bardzo smutną, prawdziwą historię, ale wiecie co, jest po prostu tak piękny, że naprawdę warto go zobaczyć. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to koniecznie go zobaczcie. Ja uciekam do pracy, znowu jest gorąco, przynajmniej u mnie w domu na razie. Na balkonie też, bo mam słońce, nie wiem jak jest na dole, jak zejdę, ale widzę, że jest jakiś wiatr, więc pół biedy, bo słuchajcie, ja stoję i się duszę, normalnie jest mi tak ciepło. W każdym razie uciekam i odezwę się do Was, jak wrócę. Miłego dnia! Cześć, dzisiaj jest wtorek, ja właśnie zaraz będę wychodziła do pracy, ale chcę Wam pokazać buty, które do mnie wczoraj przyszły, ponieważ zamówiłam sobie w czwartek wieczorem chyba, albo w piątek. W czwartek wieczorem już były promocje na Dzień Matki i postanowiłam kupić sobie tomsy.
Tak do końca, wiecie co, nie byłam przekonana do tych butów. Ja od dłuższego czasu, w zasadzie od zeszłego chyba sezonu myślałam o tych butach, ponieważ kilka osób na YouTubie je pokazywało i mówili, jakie one są wygodne, że super się w nich chodzi, nie czuć ich na nodze i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja tak, wiecie co, nie mogłam sobie ich wyobrazić, po prostu nigdy nie trzymałam ich w ręku, nie miałam ich na stopie, więc nie wiedziałam, jak one w rzeczywistości wyglądają. I słuchajcie, zamówiłam sobie czarne. To są trochę takie bambosze. Zaskoczyło mnie na pewno w tych butach, słuchajcie, to, że one są mega lekkie. Ja myślałam, że ta podeszwa jest gumowa. Okazuje się, że ona jest z jakiegoś tworzywa i słuchajcie, one nic nie ważą. To jest po prostu jak piórko. One są. Dosłownie jak ja je założyłam na nogę, ja byłam w szoku, bo mówię, spodziewałam się czegoś innego, bardziej takiego czegoś a la konwersy, jak wansy, że jednak ta podeszwa jest taka, wiecie, cięższa, grubsza, a to słuchajcie, po prostu piórko. To są właśnie takie a la espadryle z takiego materiału bawełnianego, coś takiego. Zobaczcie, tu mają gumkę. W środku mają wkładkę jakąś niby higieniczną, skórzaną. Generalnie wykonane są bardzo dobrze. Ja wzięłam czarne, aczkolwiek myślałam też o takich białogranatowych, wiecie, w paski. Ale akurat wiecie co, nie było ich, w ogóle ich nie było. Były wszystkie modele przecenione, natomiast tych w ogóle nie było, ani w normalnej cenie, tam gdzie ja kupowałam, bo ja kupowałam na East End. Tak więc poczekam, może będzie jakaś promocja, to wtedy kupię. Ale jeśli chodzi o te buty, słuchajcie, zamówiłam rozmiar 40, czyli taki jaki noszę. One tu mają jeszcze taki, zobaczcie, taki napis. Zamówiłam taki rozmiar, jaki noszę i wiecie co, wydaje mi się, że one są dobre. One mają tutaj taki wysunięty ten przód troszeczkę, zobaczcie. O to. I ten palec mi tak dochodzi tutaj, ale w ogóle tego nie czuć, dlatego że one są tak dobrze wyprofilowane i tak mięciutkie, że jak wkładacie do nich nogę, to słuchajcie, stopa czuje się bardzo komfortowo, naprawdę. Nie wiem, jak będzie po iluś tam godzinach chodzenia, natomiast jak założyłam je po prostu w domu, takie pierwsze wrażenie to było naprawdę, słuchajcie, wow. Także wydaje mi się, że 40 to jest mój rozmiar. Ja oczywiście jeszcze je będę sobie mierzyć i tak się zastanawiam, czy je zostawić. Fajnie one wyglądają, bo wiecie co, czarne espadryle trochę tak wyglądają jak baletki, więc nawet tak jak teraz jestem ubrana w koszuli i w czarnych spodniach, mogłabym właśnie te buty założyć, aczkolwiek dzisiaj nie będę zakładała, bo trochę się pogoda zepsuła i ma padać, więc szkoda mi po prostu tych butów. Ale no, tak wyglądają. W ogóle co chciałam Wam powiedzieć, słuchajcie, te buty są strasznie wąskie. Ja przez całe ostatnie filmiki opowiadałam Wam o tym, jak zamawiam buty i wszystkie są dla mnie tutaj za luźne, bo ja mam niskie podbicie. Te są tak wąskie, że teraz jak znaczy ja ich dzisiaj nie zakładałam, wczoraj po pracy, więc noga troszeczkę jest spuchnięta. Dodatkowo ja sobie stopę trochę opaliłam z góry i mnie szczypie i to normalnie, słuchajcie, mi się wbija w nogę. Pierwszy raz spotykam się z takimi butami wąskimi, one w ogóle tutaj są całe wąskie, więc Ja nie wiem, czy osoba, która ma szerszą stopę, nie wiem, haluksy, cokolwiek, jest w stanie tego buta założyć na nogę, bo no mówię, to jest raczej na wąskie stopy, więc dajcie znać, czy macie te buty, czy nosicie, czy lubicie i tak dalej, bo jestem bardzo ciekawa waszej opinii. Ja na 90% je zostawię, bo one są fajne. Jak będą promocje, to może uda mi się jeszcze taniej kupić, bo na promocjach one są po 99 zł, więc może wtedy uda mi się kupić właśnie jakiś jeszcze inny kolor, może jasny jakieś, nie wiem. Trochę się bałam jasnych, bo wiecie co, tak jak są konwersy jasne, ja się boję, że ten materiał będzie, na nim będą zacieki zostawały, jak będę prała. Ja w pralce nie biorę takich butów, więc jak ręcznie będę prała, to bałam się, że będą zacieki, więc wolałam wziąć czarne. Ale mówię, no super, takie leciutkie są, a nie mówiłam Wam. One kosztują 199 zł w normalnej cenie albo 219, teraz nie wiem, ja je kupiłam za 151. Niby tylko tenisówki za 151 zł, ale z drugiej strony, wiecie co? Czasami może warto dać parę groszy więcej i mieć coś, co jest mega wygodne, niż kupić jakieś dziwne tenisówki albo baletki, no na przykład z H&M-u i po prostu się w nich męczyć. Oczywiście pewnie nie każdy się w nich męczy, natomiast moja stopa się męczy w takich butach, więc no nie wiem, przemyślę, ale wydaje mi się, że ja je zostawię, bo one mi się podobają. I włosy. Słuchajcie, umyłam po raz kolejny włosy. One już zaczynają wyglądać normalnie, także już ten kolor zaczyna wyglądać znowu tak, jak miał wyglądać. Jeszcze troszeczkę ten dół się pewnie spierze, bo jak widzicie, ten odcień i ten jest jeszcze troszeczkę inny. Tego tak mocno nie widać, jak te włosy tak wiszą. Zobaczcie, to troszeczkę tak jest widoczne, jak człowiek się przyjrzy. Ale już zaczynają wyglądać normalnie i zaczynają mi się w miarę podobać, bo to pierwsze wrażenie było tragiczne. Ja nie chciałam szarych włosów, a one były strasznie takie bure, bure, szare i teraz już zaczyna wychodzić ten mój kolor, więc no to mi się podoba. Ja właśnie chciałam takie trochę cieplejsze, natomiast no jeszcze ten dół mnie martwi. W razie czego użyję sobie tego rozjaśniacza z Joanny, ale póki co jest chyba okej. Nie ma tragedii. Także no dobrze, to już jest wszystko. Słuchajcie, w ogóle pokażę Wam, mam kwiaty, wczoraj z działki przyniosłam. Boże, ja tak uwielbiam mieć, słuchajcie, kwiaty w domu. Po prostu od razu jakoś jest tak inaczej. Mam jeden wazon tutaj i jeden w kuchni. I wczoraj właśnie był pan od kuchni jeszcze, słuchajcie, ponieważ nie mogłam się zdecydować na kolory i przyjechał raz jeszcze, ponieważ ja też zmieniłam lokalizację mojej mikrofalówki. Na początku miała być nad lodówką, potem stwierdziłam, że jest trochę za wysoko, mimo tego, że moja lodówka ma, nie wiem, 1,56 m, jakoś tak. To wiecie co, jeszcze odstęp nad lodówką i dopiero półka, więc wydaje mi się, że jak będę chciała zupę czy cokolwiek stawić, to będzie trochę za wysoko. Też miała być tam ta mikrofalówka ze względu na to, że ja mam małą kuchnię i tam za bardzo nie ma gdzie jej ulokować, no bo ona zawsze gdzieś będzie kosztem szafki. Ale wiecie co, znalazłam rozwiązanie. Ja kiedyś pracowałam w kuchniach, więc ja jakby w ogóle lubię oglądać projekty kuchni.
i różne rozwiązania, więc coś wymyśliłam i zmieniłam trochę ten projekt, niewiele, ale zmieniłam. Zdecydowałam się też na kolory, było mi bardzo ciężko, ponieważ tak jak Wam wspominałam, ja nie mam takiej wyobraźni przestrzennej i przestrzennej jak przestrzennej. Jak ktoś mi pokazuje coś w takim kawałku, to dla mnie to jest po prostu, wiecie, coś w takim kawałku. Ja nie umiem sobie tego na całości wyobrazić. Ale wiecie co, też znalazłam kilka projektów i stwierdziłam, że skoro na projekcie mi się podoba, to ja to odwzoruję na swojej kuchni. Oczywiście nie w 100%, ale mniej więcej. Zainspiruję się tym i wybrałam. Pokażę Wam, nie będę Wam zdradzała, jakie to są kolory, natomiast nie będzie to nic wymyślnego, bo jak wiecie, ja nie lubię wymyślnych kolorów. Będzie to raczej standardowy taki, standardowa kolorystyka, ale wszystko zobaczycie, jak będę miała tą kuchnię. Będę ją miała prawdopodobnie 17 czerwca, czyli za 3 tygodnie w sobotę, tak więc jak już będę po montażu, jak już będę po wszystkim, będę miała ładnie posprzątane, wyczyszczone i słuchajcie, w końcu będę mogła nagrywać wszędzie, bo zabiorę te rzeczy, które leżą w dużym pokoju. To Wam na pewno pokażę. Tak więc słuchajcie, ja uciekam do pracy, bo jest zaraz w pół do ósmej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i standardowo zapraszam na kolejne filmiki. Cześć!